<clears throat> Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z South Park Stick of Truth. Będziemy lecieli do domku, bo jest noc i nas mamusia Cartmana wysłała, więc wracamy. Nagrywam odcinek po poprzednim. W ogóle dzisiaj już nie wiem, chyba szósty czy siódmy film, który nagrywam. E, robię zapasy i muszę nagrać jeszcze jakieś dwanaście filmów e, na oko, więc no mam dużo roboty. Jeszcze to wszystko później pomontować i tak dalej, więc to tragedia. Ale dobra, lecimy. Wchodzimy do naszego domku. Starzy są. Pałuj się, gnoju. Nauczyłem się nowych czarów. Nie zrobiło to na nim wrażenia. Kot gówno. Dobra, nie, jeszcze wychodzę. Jeszcze wyjdę, bo mam coś do załatwienia. Rękawiczki, okej. Okay. Sypialnie. Śrubowkręt i gotóweczka. Kawałek tkaniny. Nos mnie swędzi, nie wiem dlaczego. Czy będą łoniaki? Jak w niektórych domach? Nie, ale gotóweczka jest. Pieniążki zawsze fajne. Dobra, zobaczmy tutaj. Idźmy do sracza. Prysznic dalej, dalej woda działa. Dobrze, wszystko spoko. To można rozdupić. No i ciśniemy kloca. O, od razu lepiej. Jak chlupnie, możesz pomyśleć życzenie, pamiętaj. <laughs> Muszę to kiedyś dziewczynie powiedzieć. <laughs> Dobra. Idziemy spać. Po co się przebierać w ogóle? <laughs> I te jaja na koszulce. <laughs> O, piękne. <laughs> Ja, nie. Dlaczego <laughs> tyle cenzurowania tu będzie? Bo już mam jedno aktywne ostrzeżenie na kanale i nie mogę dostać drugiego. Nie, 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 tak nie wolno. Tak nie wolno. Nie, dlaczego?
Wziął mi większego dał. <laughs> Ja pierdzielę. Być może nie będę musiał ten, e, tego cenzurować. Zobaczę sobie na innym filmie. W sensie na tym filmie, wrzucę go po prostu na inny kanał. Rozwaliłem płoda kosmity. Hełm kosmity. Piżama mi nic nie daje. dziesięć procent więcej obrażeń, a to? Hmm, wolę chyba to. Co mi to daje? Korzystanie z łuku. Nie mam łuku, więc nie. Jest pod łuki typowo. Ja łuku nie mam, więc nie używam. Cóż ja powinienem zrobić? Jak uwolnić Randy'ego? Nie wiem, czy muszę iść dalej, czy co? Dobra, już prawie pierwsza. O, wygnoję. Nie powiem, jak co mi to wygląda. Nie powiem. Ale to jest South Park, więc tu można się wszystkiego spodziewać. Dobra, wychodzimy. Kosmici porwali pana Żula.
Okej, nie jest już yy, ogłuszony, ale wszyscy śmierdzą. Więc można i tak. Co to w ogóle robi? Wolę cios w plecy. Taki se jest ten złodziej, tak szczerze. Osłona. No sobie tą osłonę. Ci i tak niewiele da. No właśnie. Nie mają potarczy. Dobra, więc... Nie no, to bierzemy tą pałę. No i dobra, ten nie ma już tarczy. No nie są zbyt mocni. W sumie to są cholernie słabi. Giń głównie. Mumu, mumu, mu. Oni byli w pierwszym odcinku South Parka w ogóle. Mumu, mumu, mu. Pamiętam i, i dupa Cartmana i coś tam. Kosmiczny miotacz płomieni. Piękny. Nie powiem, jak to wygląda, ale boję się, że YouTube nie będzie lubił tego filmu. Tak czy inaczej wrzucę go już, yy, mówię, na jakiś inny kanał go po prostu wrzucę randomowy i, i zobaczymy, czy to coś zmieni. Okej, sonda w mojej dupie. Komunikuje się z windą. Super, naprawdę świetne. Kombinezon kosmity. Co mi to daje? Świetne. Tam nie mogę. O, walnął mnie, no dobra. I tak jest tylko jeden. No, no tak, mam tarczę, super. Świetna jest ta tarcza. Leżysz, kundlu.
Idealny unik? Proszę bardzo, tego nie unikniesz, bo się nie spodziewasz. Zasztyletowany! Pięknie, prosto w dupsko. Świetnie, no nie było to wyzwanie. Rudy dzieciak masakruje kosmitów, tak nazwę ten tytuł. To świetny tytuł w ogóle na film. <laughs> Dobra, robimy to. No dobra. Naprawdę nie chce mi się tego cenzurować. Obym nie musiał. Co to było, bo nie doczytałem, używane coś tam. Nie wiem, czy powinienem w ogóle to doczytywać. Tu mamy jeszcze kolejny dzienniczek pana Żula. Nie, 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 tam. Wracaj mi tą windą. Nie mogę już tego otworzyć, kurde, sorki. Dobra. Okej. To ma sens. O, niebieska krew.
Dobra, ogłuszony i zasmrodzony, pięknie. To też nie powiem, jak wygląda. Tutaj. Albo ja mam zryty łeb, albo to specjalnie twórcy tak zrobili. Ale obstawiam raczej, że to specjalnie tak wygląda. O, to jest w ogóle w tle. Yy, mogę przeszukać tego zmielonego? Nie, nie mogę. No dobra. Zawsze jest też opcja, że opublikuję ten film po prostu za dwa miesiące. Jak mi zejdzie ten, no wiecie co. siedem siedem sześć, to trzeba zapamiętać. Ciekawe, co jakby ktoś to zrobił. No to specjalnie chyba psuje mi w ogóle. Tego się chyba nie da zrobić. Okej. Nie, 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 zostaw to. Ja chciałem tam wejść. Nie będzie mi się tu chciało wracać po raz pięćsetny, bo po co tak łazić? No ale okej. Dobra. Może coś poogłuszałem, nie wiem. Tak, ogłuszyłem dwóch, okej. No na razie tego nie robimy. Myślę, że po prostu najprościej będzie użyć pałki. Albo jeszcze nie. Rzućmy w niego gównem. Myślę, że to ma sens. I teraz prawy. Przeżyję to jeszcze. Osłona, ale zginie z zatrucia. O! Wszystkich naraz to wali. Pięknie. Dwa H P mu zostało. O, uleczył się świetnie. Jeszcze co. O, wow, faktycznie mocno bije. No dobra, walimy tym. A, unik miał, no.
Nie! Padłem pierwszy raz! O nie! Najgorzej, najgorzej. Dobra, no okej, to co będzie teraz lepiej? Jeden jest ogłuszony, ale wszyscy zasmrodzeni. Dwa słabe ataki są chyba mocniejsze niż jeden silny. Okej, zdolności, no i ogłuszamy tego z tyłu. Gnoja. Jest wytrzymały cholernie. Świetnie. Zepsuty pistolet laserowy. No okej. Boli dupcia. <laughs> To zżygał się na kolegę. I do piachu. No i został teraz boss. Trzeba się schilować trochę. Mikstura leczenia mała. sto dziewiętnaście helta więcej. No i niszczymy mu tarczę. Obrona nieaktywna. Obrony i tak nie miał. Dobra, zrobimy mu jeszcze raz napaść. Ogłuszymy go ponownie i ten... No, wiecie co. Vagina na środku. Ciekawe, czy jak im kradniemy te itemy, to później oni nie mają tych itemów, jakich przeszukujemy. To jest bardzo ciekawe. Rękawice kosmity. Zobaczmy, czy te rękawice mają sens? No, na razie nie. No, mogłem to zniszczyć, okej. Ale nie zniszczyłem, no dobra. To nie to, to nie ten pokój, nie. Najgorzej, to nie ten pokój. Dlaczego? Kurczak coś mi ma cyckami. Oby mi YouTube nie zablokował. Naprawdę się boję publikować ten odcinek. Dlatego go jeszcze wrzucę na jakiś inny kanał chyba. Już w sumie tu nic takiego nie widać, ale... O, glut. Dostałem. Znaczy wszyscy będziemy mogli pójść do domu. To nie musisz iść do domu ogólnie, nie?
Przez ekranik jeszcze tego nie widziałem. <laughs> Okej. No, myślałem, że to będzie w broniach. Ten dildos, który wypadł. Chyba nie mogę go podnieść. Czemu? Dlaczego nie mogę podnieść tego dildosa? Byłaby taka świetna broń. Na pewno nigdzie go nie ma? Chyba nie. No dobra, no to wracamy do domu. O. Nie ma mnie. <laughs> Głos wujka. Ja dostałem w ogóle za ten filmik mój. Ci, którzy oglądali prezesa, mój stary kanał drugi, to będą wiedzieli, za co dostałem bana. Za taki filmik, jak jechałem koło Jezuska i, i pomachałem mu, że tak powiem. To the Arbeit, coś tam, coś tam, nie, dobra, nie, nie wolno tak. Przemówień wujka nie wolno. Nieładnie przemówienia wujka cytować tutaj. Jeszcze raz mu piźniemy porządnie z prawego. Doskonale. Klękaj, kurwo, na kolana i do pana. Teraz jeszcze raz cię ogłuszę śmieciu i mi gówno zrobisz. Cóż ta strzykawka, może być. Oj, tym lewym mało robię. Lepiej prawym go bić. Dużo armora, jebaniutki. On mi przez całą walkę nic nie zrobił. To jest przykre. Nie dałem mu się nawet ruszyć. Nie wiem, ale osoba w ogóle, która wymyślała scenariusz do tej gry, musiała mieć tak poryty łeb jak ja.
Co, jak stąd wyjść? Tędy? Może tędy, nie wiem. Nie tędy. Idźmy na mostek może. Też nie tutaj. Dobra, no to pójdźmy do tego miejsca jeszcze. Pójdźmy, może tu się odblokowało. O. Przecież Randy'ego tam już nie ma. Wytyfy. O, a to można było tak odblokować po prostu. Kosmicznej energii. Okej, czyli będziemy mieli prąd po prostu. Na brońce. Modyfikuj. piętnaście szokowych, dwadzieścia obrzydliwych. Bierzemy to. Myślałem, że miałem upgrade'a na tej broni, a nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że jednak nie. To jest dobre pytanie. Za sto punktów jak w ogóle stąd wyjść? Ja, mi się już zaczyna powoli chcieć spać, a ten odcinek jest już długi. Pytanie, jak stąd w ogóle wyjść? Może tędy? Okej. Planetki tutaj. O, mój dom. Wiedzieli, kogo porywają. O, to jest walka z bossem. Pole ochronne kosmitów. Najpierw trzeba to rozpiździć. Leż, kurwiu. Dobra, rozwalone. Nie zdążyłem bloknąć. Najgorzej. Duże leczenie. Żryj to. Pięknie. No i cóż, może któregoś ogłuszmy. Myślę, że to ma sens. Odporny na ogłuszenie, o najgorzej.
Oj, niedobrze. Ale mamy dużo leczenia, całe szczęście, bo kolekcjonowałem to przez y, wszystkie poprzednie odcinki. sto sześćdziesiąt dziewięć, dużo mu walnąłem. Dobra. Zaraz powinien paść. Oj, źle, oj, bardzo źle. Bardzo niedobrze. Zjedzmy to, bo tych mamy więcej babeczek, czy co to w ogóle jest. Nos mnie ciągle swędzi. Mm, zdolności i cios w plecy dla tego pana, żeby już się wykrwawiał powoli. Doskonale. On uciekł. Okej. Dobrze, że to wszystko poblokowałem, bo byłaby tragedia. Żryj babeczkę, czy co to w ogóle jest i tłuczemy kumpla. Zatruty, zakrwawiony. No tak aktywny razy trzy, o nie. Proszę. Ja pierdyle. Jedna taka seria i już mam loa. Zjedzmy na wszelki wypadek, ale chyba i tak umrę, jak dostanę od niego serię. Ale on też powinien umrzeć. No, no niepotrzebnie się leczyłem, ale to nic. I tak mam za dużo leczenia. O! Stewardessa kosmita. Pysznie. Nie powiem. Okej. Ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Ja już kończę, bo ten odcinek jest troszkę dłuższy niż się spodziewałem, a chcę już iść też spać, więc do zobaczenia. No i cześć.